Rewelacyjny smażony camembert wypełniony prażonymi orzechami. Pachnie i smakuje znakomicie, a dodatek żurawiny podkreśli jego smak. Listę składników i dokładny opis przygotowania znajdziecie na mojej stronie talerzpokus.tv. Zaczynam od przygotowania orzechów. Dosyć drobno je siekam i prażę na teflonowej patelni. Ser przekrajam wzdłuż na pół. Na dolną połówkę wykładam orzechy, a drugą połówką sera przykrywam orzechy i lekko ją dociskam. Jajko doprawiam solą, pieprzem i rozkłócam. Ser obtaczam w jajku, następnie w tartej bułce i znowu w jajku i w bułce. Tworzę podwójną, ale niezbyt grubą panierkę. Camembert smażę na rozgrzanym oleju przez kilka minut, aż będzie złocisty. W trakcie bardzo ostrożnie obracam go na drugą stronę. Tak przygotowany ser jest naprawdę znakomity. Koniecznie musicie wypróbować ten przepis. A po inne zapraszam na stronę talerzpokus.tv.